Dzień dobry Państwu, Piotr Relich i Jacek Ożóg. Rozpoczynamy przegląd prasy dla portalu P C H dwadzieścia cztery kropka p l. Rozpoczniemy go od konwencji stambulskiej, bo zaszły pewne zmiany na razie w warstwie retorycznej. Zapowiada wypowiedzenie konwencji stambulskiej przez Polskę minister pracy, rodziny i polityki społecznej Marlena Maląg i wydaje się, że wydaje się, że już na początku tej kadencji, dobra, na początku tej kadencji prezydenta, ale, ale również na początku tej kadencji parlamentu możemy mieć do czynienia z faktycznie ważnym wydarzeniem, o które żeśmy my i inne środowiska przeciwne tej konwencji apelowali.
No tak, miejmy nadzieję, że tym razem nie skończy się jedynie na zapowiedziach, na jakimś szumie informacyjnym, na wielkich obietnicach, jak było do tej pory. No pamiętajmy to jeszcze pięć lat temu i Beata Szydło, i Andrzej Duda, wszyscy wyrażali się jeszcze przed wyborami prezydenckimi, parlamentarnymi, wypowiadali się negatywnie o konwencji, o potrzebie jej wypowiedzenia, o potrzebie jej nieratyfikacji. No, ostatecznie konwencję ratyfikował Bronisław Komorowski. No i ten taki potworek prawny, dokument genderowy, ideologiczny, nie mający nic wspólnego tak naprawdę z ochroną kobiet, który ochronę kobiet ma tylko w nazwie, no, funkcjonuje w polskim porządku prawnym, no i wpływa na niego, i nie tylko na polski porządek, ale wielu krajów, które go podpisały. A o tym, że można się temu sprzeciwić i tą konwencję można wypowiedzieć, już podaje, taki przykład podają nam takie kraje jak Słowacja chociażby, która już dwukrotnie wyraziła negatywną opinię na temat konwencji, wypowiedziała ją, Bułgaria orzekła jej niezgodność z konstytucją i tak dalej, i tak dalej. Także jest to możliwe. Nie wiem, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość czekało dopiero pięć lat na tak ważne deklaracje. To przypominam, to na razie są tylko deklaracje, ale miejmy nadzieję, że jest to no, pewien zwiastun wiosny po prostu.
Znaczy wiem, dlaczego nie zrobiło tego już w drugiej części poprzedniej kadencji parlamentu, bo przed wyborami, przed wyborami nie chciało mieć jakichś większych protestów, tak? Tak jak już teraz środowiska lewicowe zapowiadają, że Prawo i Sprawiedliwość chce bić dzieci i, <laughs> i dlatego i bić żony i, i dzieci, i tak dlatego tę konwencję się wypowiada, żeby się tak przygotować do tego.
No oczywiście tak. I bić żonę. Tak. I ta skala tych protestów, które zaczęły się w Warszawie i teraz będziemy mieć na przykład we Wrocławiu czy w Krakowie, inspirowane przez Lewicę, Partię Lewica i też inne Organizacje takie chociażby jak Strajk Kobiet i tak dalej, i tak dalej, pokazują, jak niezwykle istotny i ważny jest ten dokument, mimo marginalizowania go przez środowiska lewicowe, że to jest tylko taka, taka deklaracja, która nie ma nic wspólnego i tak dalej. No widzimy, jak, jak ta, ten dokument jest ważny, gdzie tam po raz pierwszy są wymienione zapisy mówiące na przykład od, rozdzielające pomiędzy płcią biologiczną a społeczno-kulturową, jest rozdzielenie właśnie na seks i gender, czyli, czyli no, podstawa ideologii gender, która już zawarła, została zawarta w tak ważnym dokumencie tej rangi. No i uderz w stół, nożyce się otworzą. No, widać wyraźnie, że wystarczy ruszyć konwencję stambulską, a podniesie się larum dowodzące, że jednak ten dokument ma bardzo, bardzo istotne znaczenie.
Oczywiście nie ma to nic wspólnego z przemocą wobec kobiet, bo statystyki są nieubłagane i statystyki pokazują, że, że Polska jest na, na chlubnym, chyba ostatnim albo jednym z ostatnich miejsc, jeśli chodzi o występowanie przemocy wobec kobiet, jeżeli chodzi o całą Unię Europejską i to nie z powodu konwencji stambulskiej, tylko taki stan rzeczy ma już miejsce od bardzo wielu lat.
No tak, oczywiście, no to były badania bodaj w dwa tysiące siedemnastym roku. Yy, <laughs> niezwykle zaskakujące dla środowiska feministek w Polsce. Okazuje się, że, że, że nikt, nikt kobiet nie bije, yy, że yy, Polska ma wtedy w, w tych statystykach, Polska miała najniższy wskaźnik przemocy wobec kobiet w całej Unii Europejskiej.
Że nikt, nikt ich nie bije. Nikt ich nie bije.
No, coś, z czym możemy się pochwalić. Wyprzedziliśmy tak oświecone pod tym względem rzekomo kraje jak Szwecja, Wielka Brytania, Francja, Niemcy. Tam odsetek tej przemocy był dużo, dużo większy. Także naprawdę jako kraj, jako naród nie mamy sobie nic do zarzucenia. No ale tak jak mówimy, no, ten dokument no, nie ma nic wspólnego z, z, z walką, z przeciwdziałaniem przemocy. Jest to po prostu narzędzie ideologiczne wprowadzające y, przepisy y, i pochwałę i, i, i nakaz, taki, taki imperatyw nakazujący propagowanie ideologii gender, a także bazujący na takim założeniu, że źródeł przemocy upatruje się w, w patriarchalizmie i w religiach patriarchalnych, jak to nazywają lewicowi publicyści i działacze, czyli właśnie w religii, w, w tradycyjnej rodzinie, gdzie mężczyzna jest jej głową i tak dalej, i tak dalej.
W religii, w religiach, tak. Mhm.
Ani razu w żadnym zapisie konwencji nie ma wymienionego na przykład alkoholizmu, czy jakiejś patologii, czy, czy, czy plagi bezrobocia. No, takich rzeczy nie ma, natomiast wymienione jest wprost właśnie honor, religia, tradycja, czyli jest takie domniemanie, gdzie te, co może generować tą, tą, tą przemoc, a wiemy, że jest to najzwyczajniej w świecie kłamstwo.
Ubolewa nad tym również, nad, nad chęcią wypowiedzenia tej konwencji Tygodnik Powszechny oczywiście. I cytuję, podmiotem polskiego, to jest marginalny temat w artykule, o którym zaraz powiem, bo jest on kuriozalny, ale Cytuję teraz jedno z, ostatni akapit, fragment ostatniego akapitu tego artykułu. Podmiotem polskiego życia społecznego ponownie staje się właśnie rodzina jako podstawowa komórka społeczna ciesząca się ochroną państwa, nawet za cenę praw obywateli. Stąd krytyka tak zwanej konwencji antyprzemocowej i postrzeganie jej jako zagrożenia dla tradycyjnej polskiej rodziny. Więc tutaj zdecydowanie spiżowymi słowami autorzy artykułu piętnują właśnie ludzi krytykujących czy, czy, czy krytykę dla, wobec konwencji antyprzemocowej, ale to nie jest jedyne, bo artykuł kończy się, artykuł kończy się śmiesznie, bo piszą autorzy tak: scenariusz, w którym wskutek podobnego życzenia z programu szkoły, życzenia, mowa tutaj o decydowaniu rodziców o edukacji dziecka, scenariusz, w którym wskutek podobnego życzenia z programu szkoły znikają elementy teorii ewolucji, partie materiału o szczepionkach czy nauka o zmianach klimatycznych, jest niestety znacznie bardziej realny.
Mhm.
Więc tutaj PiS w to będzie chciał uderzać, już prezydent Duda to zapowiadał. W ogóle PiS tylko retorycznie i w ogóle ubolewają autorzy artykułu, że, że PiS tak naprawdę wspiera, tylko dzieli ludzi, bo wspiera rodziny z dziećmi, a bezdzietnych już nie, więc tutaj jest dzielenie, dzielenie ludzi.
Tak.
Oprócz tego, oprócz tego nie dofinansowuje in vitro, dlatego jest tak naprawdę przeciwko rodzinie i przeciwko leczeniu bezpłodności, bo nie dofinansowuje in vitro, zupełnie jakby in vitro leczyło bezpłodność, abstrahując już od tego, że, że in vitro prowadzi do, do aborcji, no bo, no bo ta, tak wygląda ta procedura.
Oczywiście, że tak. Leczenie bez... Tak, jakby to...
Ale dobrze, więc to przypominamy tygodnik, tygodnik katolicki, jak to się nazywa teraz? Katolickie Pismo Społeczno-Kulturalne. Dobrze, że to jest chociaż małymi literami tak napisane, mają troszkę widocznie, widocznie wstydu mimo wszystko. No i takie, takie tutaj utyskiwania na, na ten PiS, że że właśnie dzieli ludzi, że zamierzało wprowadzić bykowe, mimo że to bykowe nie zostało wprowadzone, ale, ale zamierzali tak, że lepsza część społeczeństwa i gorsza część, czyli ta właśnie bez dzieci tutaj jest tak, tak segregowana.
Ale zamierzali. Ale bardzo ciekawe, jak tutaj zmienia się retoryka. Nagle wychowanie mhm. zgodnie z własnymi wartościami, wychowanie dzieci, no, odbierane jest dosyć sceptycznie, no bo oczywiście jakie ci rodzice mogą mieć, jakie, jakie mogą wyznawać wartości, no, jakie, jakie mogą mieć pojęcie o rzeczywistości, no a, a nuż to są zwolennicy, nie wiem, płasko, płaskiej ziemi i tak dalej, i tak dalej, więc no oczywiście nie możemy zostawić dzieci w wychowanie tym ludziom, więc to państwo musi się nim zająć.
Tak.
No widzimy, jak, jak to, jak, jak...
A jak już nie myślą o zmianach klimatu, tak jak powiedzmy Al Gore czy George Soros, to już jest, to już jest jakaś obskurancka, ciemna, podkarpacka edukacja albo coś w tym stylu.
A oczywiście, tak. No, bo to jest, to jest, to jest bardzo, bardzo interesujące i można dostrzec od niedawna taki trend, żeby wrzucać Wszystkie głosy sceptyczne wobec głównego nurtu, czy to będzie, czy to będą zmiany klimatu, czy to będą szczepionki, czy to będzie pandemia i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Wszelkie głosy sceptyczne wrzucać do jednego worka po prostu, takich denialistów, stwarza się odpowiednie określenia i tak dalej, i tak dalej. Łączy się po prostu najbardziej skrajne teorie spiskowe, najbardziej odjechane pomysły, łączy się z tymi racjonalnymi głosami krytyki, wrzuca się to wszystkiego do jednego worka, worka oba, stempluje jakimś określeniem typu denialiści i tak dalej i mamy tutaj gotowy przepis na segregację właśnie.
Skoro już jesteśmy przy opozycyjnej prasie, która, która no, nie może się pogodzić z, z wygraną Andrzeja Dudy, to ym, sięgamy do Newsweeka, tam wstępniak y, y, Tomasza Lisa, który, <laughs> który zawsze, zawsze y, warto poczytać, żeby, żeby popatrzeć, co tam się dzieje. Dobra, nie warto, ale <laughs> przepraszam, może się tutaj pospieszyłem. Ale skoro już mamy coś takiego czytać, to niech to będzie <laughs> wstępniak Tomasza Lisa, bo przynajmniej troszkę humoru tutaj zostanie, yy, zostanie wprowadzone. I jak wygląda, bo Tomasz Lis tutaj yy, rejtanem padł i, i, i broni jednak Podkarpacia i Lubelszczyzny przed tymi, którzy, którzy chcą je bojkotować, bo na, na Twitterze tak, na Twitterze się pojawił taki wielki ruch, że nie zamawiamy od polskich rolników, że tam z firmami z Podkarpacia rozwiązujemy kontrakty i, i, i nie, jeździ, nie jeździmy na wakacje tam i w ogóle, chociaż w Bieszczady mogą jeździć, bo tam chyba te dwa powiaty na Podkarpaciu bardziej na Trzaskowskiego głosowały, mimo wszystko, tam, ale tylko tam, <laughs> dokładnie.
Naprawdę? Tak, tak, tak. Mhm. Nie jeździmy na Podkarpacie, tak. Ale tylko tam.
Yy, Więc jak Tomasz Lis wypowiada, wyobraża sobie rozmowę, żeby przekonywać, żeby nie bojkotować, bo, bo to właśnie chcą pisowcy, tego właśnie chcą pisowcy, tylko żeby rozmawiać z takim suwerenem. No i rozmowa w ogóle wygląda tak, że pierwsze pytanie zadaje, zadaje właśnie ten oto pisowiec z Podkarpacia. Po coś tu przyjechał? Tu jest Polska. To, to na dzień, zamiast dzień dobry w ogóle. Właśnie dlatego tu jestem. Ty jesteś z niemieckich mediów, z żadnych niemieckich, z polskiej gazety robionej przez Polaków dla Polaków, ale właściciel jest niemiecki. Nie, w połowie szwajcarski, w jednej czwartej amerykański i w jednej czwartej niemiecki. No tak, czyli tak naprawdę niemiecki, tak jak Trzaskowski jest kandydatem niemieckim i dlatego go popieracie. Trzaskowski jest kandydatem polskim. Jakby był polskim, to nie chciałby zlikwidować pięćset plus, oddać naszych pieniędzy Żydom i uzależnić nas od Niemców. Ale dlaczego? Ale niczego takiego nie chce. Do tego chce zniszczyć Kościół i seksualizować nasze dzieci. Widział pan jego żonę i dzieci? Na, najnormalniejsza w świecie polska rodzina. Może i normalna, ale to kandydat Putina i Merkel, dlatego nie chce wielkiego lotniska i przekopu Mierzei Wiślanej. Bo Polska akurat tych inwestycji nie potrzebuje. Jasne, Polska potrzebowała, żeby ci z Platformy Trzaskowskiego ukradli kilkaset miliardów złotych, ale skoro ukradli, to dlaczego nie mają żadnych dowodów, zarzutów prokuratorskich? Bo przez lata zdążyli ukryć dowody. Czyli popiera pan Andrzeja Dudę. Oczywiście, bo on obroni Kościół i polskość. Tak wygląda Tak wygląda rozmowa.
Ale to jest rozmowa Tomasza Lisa z Tomaszem Lisem alter ego.
<laughs> To jest... Tak, to jest rozmowa Tomasza, no, jeżeli oni sobie tak naprawdę wyobrażają pisowców i tak naprawdę wyobrażają sobie wy, wy, wyborców z Podkarpacia, że nie mówią dzień dobry, tylko po coś przyjechał, tu jest Polska, to ja, to ja się, to ja w sumie na, chyba, chyba, nie wiem, chyba też bym ich nie lubił, gdyby tacy byli.
Podkarpacie. Ale to wspaniale tutaj Tomasz Lis rozprawia się z chochołem, którego sam stworzył. No, gratulacje, naprawdę.
Dobrze, więc to, to wygląda jak z tych memów o, o, z wioski, gdzie Duda z, z, zyskał sześćdziesiąt procent. To tak właśnie Tomasz Lis przerobił te memy na, na słowo pisane, jak wygląda ta rozmowa. Dobrze, tyle, tyle na temat tego właśnie, jakie wnioski po wyborach prezydenckich wyciągnął Newsweek. To jest samo w sobie, samo w sobie bardzo ciekawe. Co jeszcze mamy, co jeszcze mamy dzisiaj do omówienia w wysokich obcasach? O, dobrze, kolejna, kolejna tutaj naprawdę wartościowa, wartościowa prasa.
Godna, warta uwagi pozycja.
W wysokich obcasach jest mowa o algorytmach internetowych i o tym, i o tym jak ludzi urabiać. Nie pamiętam już, na której stronie to było, bo był tam... O, jest. Moją bronią są liczby. Jest wywiad z panią Yeshima Bate Milner, badaczką danych i założycielką ruchu Data for Black Lives. I właśnie mowa jest o tym, w jaki sposób można trafiać te targety społeczne, mówiąc brzydko, i w jaki sposób budować algorytmy internetowe tak, żeby, żeby wyborcy myśleli tak, jak my chcemy i żeby głosowali przede wszystkim tak, jak my chcemy. Chcemy, by dane i algorytmy były wykorzystywane do przeprowadzenia zmian społecznych, a nie do represjonowania ludzi. No bardzo miła pani. Te bardziej skomplikowane algorytmy nazywam czarnymi skrzynkami. Ich właścicielami są często duże firmy, nie mamy więc do nich dostępu i nie wiemy, co kryje się pod ich maską. Nie wiemy też, jakie dane zostały użyte i jakie zastosowano instrukcje przy ich tworzeniu. I wywiad jest, znaczy tam mało konkretów jest w tym wywiadzie, tylko jest bardziej mowa o takich właśnie manipulacjach psychologicznych, manipulacjach społecznych.
Tak. Yy...
Na...
Ale w ogóle, w ogóle bardzo ciekawa sytuacja, że to Facebook, Twitter, no media społecznościowe, których naprawdę no nie można posądzić o jakiekolwiek sprzyjanie, czy to konserwatystom, czy, czy yy, jakiejś prawej stronie, nagle one stają się zbyt mało rewolucyjne.
Mhm.
Czyli zawsze może ktoś przyjść bardziej z lewej strony, bardziej radykalny i powiedzieć halo, halo, wy tutaj nam tworzycie konserwatywne media.
Tak.
I dokładnie tak samo jest w tym przypadku. No, przychodzi czarnoskóra aktywistka zajmująca się zbiorem danych, liczbami i mówi Facebookowi, że słuchajcie, wasze algorytmy są <laughs> rasistowskie, są złe, bo pozwalają na, nie wiem, na, na wymianę zdań, na relacjonowanie tego, co się tak naprawdę dzieje podczas protestów Black Lives Matter, a to, co się dzieje, to doskonale widzieliśmy. Czyżby to nie pasowało pani Yeshebait Milner, z tego co pamiętam, ale bardzo ciekawa sytuacja i tutaj pani wychodzi wraz ze swoim ruchem z takim pomysłem, aby, aby dane, aby algorytmy, dane, które zbierają media społecznościowe, były upublicznione. Upublicznione w funduszu powierniczym, zarządzanym w sposób demokratyczny.
Mhm.
No oczywiście kto <laughs> będzie miał do nich dostęp i w jaki sposób społeczeństwo będzie dysponować tymi danymi, no pani Yemsrach Beat nie wspomina, oczywiście wszystko okraszone taką równościową retoryką, że to ma być stworzone na, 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 na potrzeby bardziej sprawiedliwego społeczeństwa i tak dalej.
Starsi i mądrzejsi oczywiście. Yeshima Bate.
Tutaj przedstawia się liczby pokazujące...
Mowa jest tutaj o liście. Mowa jest tutaj o liście otwartym, który w imieniu tego stowarzyszenia Data for Black Lives wystosowała pani Yeshima Bate Milner.
Tak.
Milner ona się nazywa?
Milner, tak.
Tak, tak. Do władz Facebooka. W liście wysunęliśmy trzy żądania, mówi. Wprowadzenie przez Facebooka kodeksu etycznego, zatrudnienie większej liczby czarnoskórych inżynierów i researcherów oraz właśnie zobowiązanie się do przekazania zanonimizowanych danych do publicznego funduszu danych. To o tym właśnie wspomniałeś. Prosząc Facebooka o ich przekazanie, oczywiście nie spodziewałam się, że od razu spełni naszą prośbę, bo przecież to dzięki naszym danym, będąc darmową platformą, ta, jest tak dochodowy. Chciałam w ten sposób zwrócić uwagę ludziom, że możemy czegoś żądać od takich firm jak Facebook, że możemy się starać mieć wpływ na to, w jaki sposób nasze dane są wykorzystywane. Brzmi, yy, brzmi, yy, jeśli chodzi o samą warstwę retoryczną tego tekstu, no brzmi tak no, miło, że no, mamy prawo dysponować naszymi danymi, że tam no, problem polega na tym, że to nie chodzi o nasze dane, tylko że stowarzyszenie Data for Black Lives ma prawo <laughs> zarządzać danymi <laughs> wszystkich klientów Facebooka albo prawie wszystkich, tak?
Tak, bo, bo, bo tu są... Oczywiście. Bo tu są jakby to... Danymi, tak. Yy, dokładnie o to chodzi. Tutaj oczywiście no, monopol na rynku medialnym jest niepodważalny tych mediów społecznościowych i tak dalej. Nasze dane są zbierane, nie wiadomo, co się z nimi dzieje. Mieliśmy przykłady licznych afer, więc oczywiście to są słuszne problemy. <laughs> Jednak yy, rozwiązanie, które proponuje ruch Data for Black Lives, jest yy, no tutaj jeszcze gorsze, jeszcze gorszym lekarstwem niż sama choroba. No, możemy tylko domyślać się, co będzie w momencie, w którym dane miliardów użytkowników mediów społecznościowych dostaną się w ręce właśnie takich radykalnych, czarnoskórych aktywistów, których słowa są przepełnione retoryką równościową, dążącą do jakiegoś zadośćuczynienia i tak dalej, i tak dalej, zwolenników ludzi permanentnej rewolucji. No,
No będzie bieda.
strach, strach po prostu.
Mhm. Dobrze. Myślę, że na tym wywiadzie i na tym właśnie scenariuszu antyutopijnym, ale na szczęście jeszcze niezrealizowanym i wydaje się, że jeszcze przez jakiś czas może on nie być realizowany, nawet może przez dłuższy czas może nie być realizowany. Porozmawialiśmy sobie trochę, Piotr Relich, Jacek Ożóg, dziękuję Państwu za ten przegląd prasy. Jeszcze dwa ogłoszenia. Pierwsze to takie, że na naszym portalu pojawią się niedługo materiały dotyczące Drugiego Soboru Watykańskiego.
Komentarze dotyczące Drugiego Soboru Watykańskiego.
Tak, no mija już tyle lat, że od Soboru Watykańskiego drugiego, że można pokusić się o rzeczową i krytyczną analizę zmian w Kościele, jakie nastąpiły po tym ogromnym wydarzeniu. I tak, i tą rzeczywistość posoborową, same zmiany, jakie zaszły na Soborze i do czego też Sobór doprowadził, jak wygląda dzisiaj Kościół katolicki na zachodzie Europy, w Polsce i tak dalej, jaka jest ta nowa rzeczywistość posoborowa, jaka ona, już możemy mówić o pewnych owocach, ponieważ minęło już tyle lat od, od zakończenia Soboru Watykańskiego i na łamach portalu P C H dwadzieścia cztery kropka P L komentują je między innymi arcybiskup Vigano, biskup Athanasius Schneider, Krystian Kratiuk, redaktor naczelny portalu P C H dwadzieścia cztery kropka P L, Paweł Lisicki, Grzegorz Górny, Paweł Milcarek, popularni katolicy publicyści, a także profesorowie, profesor Kucharczyk, profesor Bartyzel czy profesor Korna. Także bardzo serdecznie Państwa zachęcamy do lektury. Jest na co popatrzeć, jest co przeczytać, naprawdę zachęcamy.
I to było pierwsze ogłoszenie, a drugie ogłoszenie jest takie, że te wszystkie materiały, takie jak te o Soborze, które, które zaprezentujemy na portalu, takie jak ten przegląd prasy i inne, i wszystkie inne, powstają tylko i wyłącznie dzięki Państwa hojności. Także jeżeli Państwo sobie tego życzą, można wspierać portal Polonia Christiana, kanał P C H dwadzieścia cztery, o co też Państwa serdecznie prosimy. I dziękujemy jeszcze raz za uwagę. Piotr Relich, Jacek Ożóg.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.